Cześć, z tej strony Paweł Chlastacz. Tematem rozmowy, którą zaraz wysłuchacie, jest mizofonia. Powitajmy doktorantkę Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego Martę Siepsiak. Cześć!
Cześć, dzień dobry.
Prowadzisz obecnie badania dzieci i młodzieży związane z mizofonią, dlatego najlepiej wyjaśnimy sobie na początku, czym w ogóle jest mizofonia i czy na przykład taki ja, dość głośna i gadatliwa w towarzystwie persona, może spowodować u takich osób dyskomfort, czy wygląda to inaczej? Ciekawi mnie też, czemu w ogóle zajmujesz się naukowo akurat mizofonią.
<laughs> Tego pytania zawsze boję się najbardziej, więc są dwie odpowiedzi. Jedna oficjalna, taka, że zajmowałam się muzyką przez dłuższy czas i stwierdziłam, że teraz zacznę się zajmować czymś odwrotnym, co nie sprawia przyjemności, ale no, duże cierpienie, ale też jest no, w zakresie dźwięków. A odpowiedź, na którą chyba pierwszy raz się teraz zdecyduję, taka prawdziwa, to jest taka, że sama mam mizofonię. Ja długo o tym nie mówiłam, ale stwierdziłam sobie na konferencji, zobaczyłam, że jak najwięksi z najlepszych uniwersytetów badacze się do tego przyznają, no to w cudzysłowie przyznają to, to czemu sama mam się nie przyznać. Więc badam, bo mam, bo wiem, że to istnieje. Mizofonia to jest taka bardzo uciążliwa dolegliwość, na którą na razie nie ma lekarstwa ani skutecznej terapii niestety. To jest taka nadwrażliwość bardzo, bardzo silna na pewne ciche, powtarzające się dźwięki. Wspomniałeś o tym, że jesteś głośny i nie chcesz być nieprzyjemny dla innych. To dobra wiadomość, bo to raczej nie o głośne dźwięki chodzi, tylko o takie właśnie cichutkie. Nie chcę nawet podawać przykładów, żeby nikomu nie podpowiadać, nie podsuwać pomysłu, bo tutaj uwaga też ma duże znaczenie. Osoba, kiedy słyszy pewne takie dźwięki, ciche, powtarzalne, odczuwa bardzo silne negatywne emocje, takie jak złość, zniesmaczenie, silna irytacja, frustracja. Odczuwa to też w swoim ciele, nie może się oderwać od tego dźwięku. No i to znacznie wpływa na jakość funkcjonowania tej osoby, ale też w konsekwencji prowadzi często, nie zawsze, ale często do takich nieporozumień w rodzinie, ze znajomymi, do odsuwania się z życia społecznego, do wycofywania się. No, osoby z mizofonią bardzo często właśnie o tym mówią, że są uznane za manipulatorów, że to nie istnieje, że sobie wymyśliły. No, dużo jest takich strasznych, no dramatycznych wręcz historii, które przez te ostatnie pięć lat badań usłyszeliśmy od ludzi.
Co wiemy o przyczynach mizofonii?
Jeśli chodzi o to, dlaczego występuje, jakie jest podłoże, no to to jest najważniejsze pytanie, ale tak naprawdę ja nie jestem w stanie, nikt nie jest w stanie na nie odpowiedzieć. Wiadomo, że mizofonię widać w mózgu, ale dlaczego, to tego nie wiadomo. Wiadomo na pewno, że mizofonia nie jest czymś takim, co sobie ktoś wymyślił i może sobie to odmyślić i wyrzucić z głowy, bo to jest po prostu niemożliwe. Jak często występuje, to też trudno powiedzieć, bo to zależy od definicji, od tego, kogo się bada. Jeśli przyjąć takie bardzo wąskie kryteria, to będzie około jeden procent społeczeństwa. Jak przyjąć takie szersze kryteria, to będzie osiemnaście do dwadzieścia procent. Też mizofonia ma różne nasilenie. Może to być taka słaba, lekka mizofonia, ledwo dostrzegalna, może być tak silna, że będzie występować no, z myślami samobójczymi, z takim zupełnym wycofaniem i ze współwystępującymi innymi zaburzeniami psychiatrycznymi. Także zadajesz mi bardzo trudne pytanie. Ja bym bardzo chciała na nie znać odpowiedź.
Przejdźmy więc do badania, które teraz prowadzisz. Opowiedz nam o nim więcej.
Badanie prowadzimy od końca czerwca i potrwa do końca sierpnia. Badamy dzieci, dzieci i młodzież. I to jest jedno z pierwszych na świecie takich badań, pierwsze w Polsce, ale pierwsze w ogóle na taką skalę. Badamy dzieci i rodziców bezpośrednio, czyli zapraszamy do siebie na wydział, ale też przyjeżdżamy do dzieci i rodziców w całej Polsce, jeździmy po całej Polsce, rozmawiamy z tymi rodzicami, badamy dzieci, sprawdzamy słuch, przetwarzanie słuchowe, sprawdzamy, jak przetwarzamy informacje takie pozasłuchowe, pamięć, rozumowanie, szybkość przetwarzania. Sprawdzamy, czy mają jakieś współwystępujące zaburzenia, może cechy ze spektrum autyzmu. Kompleksowo się tym zajmujemy. A dlaczego? Większość badań, pewnie z dziewięćdziesiąt dziewięć procent badań nad mizofonią na świecie jest prowadzonych na osobach dorosłych i nasze badania z ostatnich czterech, pięciu lat też były prowadzone tylko i wyłącznie na osobach dorosłych. Natomiast mizofonia pojawia się najczęściej w okresie dzieciństwa. Spotkałam ostatnio osoby, u których pierwsze objawy pojawiły się w wieku trzech lat. Więc jeśli coś się pojawia we wczesnym dzieciństwie czy w okresie nastoletnim i trwa, to po latach życia z mizofonią można już mieć konsekwencje, czyli coś dodatkowego, na przykład współwystępujące zaburzenia, na przykład zaburzone relacje społeczne z rodziną, ze znajomymi. Więc badanie dorosłych jest fajne, ale nie pozwala nam sprawdzić takiej czystej mizofonii. U dzieci po prostu nie miało jeszcze szans dojść do e, wtórnej konsekwencji mizofonii. O, dlatego bardzo nam zależy na badaniu dzieci. Dodatkowo jeszcze sprawdzamy to, jak to widzą rodzice, bo wszyscy badają osoby z mizofonią, ale nie można zapominać o tym, że osoby z mizofonią żyją w społeczeństwie i rodzice, rodzina. Chodzi mi o to, że one też tego doświadczają. Problem polega na tym, że większość dzieci, tych młodszych w szczególności, nie jest w stanie stwierdzić, czy ma mizofonię. One wiedzą, że im coś nie pasują, ale jeszcze nie mają takiego aparatu poznawczego, słownego, żeby się zorientować, że to jest tak. One myślą, że albo im ktoś naprawdę robi na złość, albo że wszyscy tak mają, więc same tego nie powiedzą. Jeśli to czasami powiedzą, ale często właśnie tak nie jest. Albo używają innych słów, albo zachowaniem to pokazują, krzykiem, płaczem, rzucaniem. Jeśli my, dorośli, specjaliści, czy nauczyciele, rodzice nie będziemy o tym wiedzieć i nie będziemy potrafili tego dostrzec, no to, no to ten problem będzie po prostu się pogłębiał, bo im wcześniej to zobaczymy, tym wcześniej jest szansa na pomoc, na odpowiednie zareagowanie.
W szkole oczywiście nie da się, nigdzie nie da się wykluczyć tych wszystkich bodźców, bo to nie jest tak, że teraz dla osób z mizofonią y, wszyscy przestaną jeść, odzywać się, no to jest po prostu nieuniknione, ale chodzi o takie no, minimum wzajemnego szacunku i gdzieś tam jakieś udogodnienie. Ostatnio słyszałam chyba w Poznaniu, że, że dziewczyna dostała pozwolenie, czy jak to specjalne dostosowania do pisania egzaminu ósmoklasisty i to jest wspaniała, genialna wiadomość, bo tak naprawdę osoby z mizofonią bardzo tego potrzebują. Jest kilka badań pokazujących, że mm, osoby z mizofonią, kiedy są narażone na te dźwięki, im znacznie spada jakość wykonywania zadań. Więc taki maturzysta, czy taki ósmoklasista na egzaminie, gdzie obok ktoś purka nosem, czy po, postukuje, czy pociąguje, najzwyczajniej w świecie będzie miał niższe wyniki i to nie jest do końca uczciwe. My potrzebujemy osób z mizofonią, dzieci i młodzieży od siódmego do siedemnastego roku życia, czyli który nie skończył jeszcze osiemnastego, ale potrzebujemy też grupy kontrolnej, tak jak w większości badań, takich porządnych badań. Czyli zapraszamy dzieci, w szczególności nastolatków, potrzebujemy takich czternasto-, piętnasto-, siedemnastolatków, bez nadwrażliwości słuchowych i bez trudności z nauką i bez spektrum autyzmu. I później będziemy porównywać, bo bez grup kontrolnych te badania mają no, znacznie niższą jakość, więc serdecznie zachęcam, my będziemy we Wrocławiu niedługo. Można sobie wejść na stronę na Facebooku Projekt Dźwięk i tam są wszystkie informacje i tam są formularze zgłoszeniowe i można też napisać do mnie tam.
Okej, ale z drugiej strony, jak zresztą wspomniałaś, prawidłowe budowanie relacji z otoczeniem jest jedną z kluczowych kwestii, które pomogą grupie osób z mizofonią. Co ty, jako po prostu Marta z mizofonią, chciałabyś przekazać?
Dziwna sytuacja, bo zazwyczaj wypowiadam się jednak jako ktoś, kto bada. Ale może nie tak dziwne, bo moje doświadczenia są prawie takie same jak doświadczenia większości osób z mizofonią. My naprawdę jesteśmy do siebie bardzo podobni i mamy bardzo podobne doświadczenia. Myślę, że jedną z ważniejszych rzeczy jest takie ukojenie lęku, bo tak się mówi o tym, że mizofonia się pogarsza wraz z wiekiem, że jest coraz gorzej, coraz gorzej. I rzeczywiście ludzie w moim wieku czy starsi o tym mówią w ten sposób, ale jak ktoś ma, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści czy jeszcze jest starszy lat, to wychowywał się w czasach, kiedy o mizofonii nie było nic wiadomo, kiedy nie było znane jeszcze takie słowo, jeszcze nie zostało wymyślone, nie było żadnych badań. Badania trwają od niecałych dziesięciu lat, więc jeśli ktoś nie wiedział, że to ma, jeśli jego rodzina nie wiedziała, no to to się jasne, że pogarszało. Ja bym dzisiaj nie była taka pesymistyczna. Przy dzisiejszej wiedzy, ilości badań naukowych na ten temat, my wiemy, że to jest, wiemy, jak można regulować emocje, żeby sobie pomagać, wiemy, jak można modyfikować myśli, żeby sobie pomagać. Pomagać nie znaczy wyrzucić mizofonię, nie da się wyrzucić, ale da się łagodzić. Wiemy, jak to wszystko robić, wiemy, że można się dogadać w rodzinie.
czy wśród znajomych. I dzięki temu ja mam nadzieję, że jednak okaże się, że to wcale nie jest tak, że mizofonia z wiekiem się pogarsza, że jest coraz gorzej. Ona na pewno jest zależna od zmęczenia, od nastroju, od takiego pobudzenia psychofizjologicznego, więc im jesteśmy bardziej zmęczeni, im jesteśmy, e, im jesteśmy bardziej obciążeni, to te reakcje będą silniejsze. Dlatego też warto dbać o to, e, no taki dobrostan po prostu na co dzień, o sen, odżywianie się, takie podstawowe rzeczy, e, dbanie o siebie. I nie martwić się tym, bo o to się bardzo martwią rodzice, z którymi ja rozmawiam, nie martwić się tym, że będzie coraz gorzej, że dziecko nie ułoży sobie życia, ułoży sobie życie, no spokojnie. Na pewno będzie trudniej, ale to nie jest tak, że wszystko skończone i że będzie coraz gorzej.
Myślę jednak, że samo powiedzenie innym, że mamy mizofonię, może być trudne.
To naprawdę nie jest takie proste powiedzieć, że się ma, że coś przeszkadza. To jest bardzo obciążające psychicznie, takie wstydliwe. No, no, nie musi takie zawsze być.
Do tego zakładam, że wspólnie możemy zachęcić kolejne osoby, aby pójść naukowo w kierunku badań nad mizofonią. Z pewnością potrzebujemy kolejnych osób, które pójdą w twoje ślady, prawda?
Oj tak, wymaga jeszcze bardzo wielu badań i bez tych badań, bo wszyscy się pytają, po co te badania, bez tych badań mizofonia nie wejdzie do oficjalnych systemów klasyfikacji diagnostycznych. Mizofonia, już mamy mnóstwo badań, które pokazują, że mizofonia istnieje, jest niezależna, absolutnie nie jest objawem innych zaburzeń, ale mizofonii nie da się tak oficjalnie zdiagnozować i dopóki my nie będziemy mieli wystarczającej ilości badań, to mizofonii nie będzie, więc musimy robić więcej badań. My chcemy kontynuować badania nad dziećmi. Teraz właśnie sprawdzamy zaburzenia współwystępujące, też właśnie cechy spektrum autyzmu, sprawdzamy, jak dzieci regulują emocje, jak zachowywałyby się w takich sytuacjach społecznych, e, sprawdzamy, jak przetwarzają informacje, jak przetwarzają tak słuchowo, sprawdzamy relacje w rodzinie, um, robimy taki wywiad jeszcze okołoporodowy, czy może tutaj się coś zadziało. Później chcemy kontynuować taki mam plan, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to jednak, no, <laughs> to są jednak pieniądze, które trzeba dostać skądś, z jakichś grantów. Chciałabym później badać osoby w spektrum, sprawdzić, jak tam te wrażliwości słuchowe wyglądają, jak tam mizofonia się prezentuje, bo my na razie wykluczamy z naszych badań osoby w spektrum z diagnozą oficjalną. No i mam nadzieję, że uda nam się za jakiś czas uruchomić badania nad terapią. No ale to jeszcze trochę, trochę minie, zanim, zanim to się uda zrobić. A uda się na pewno, ja wiem. Zachęcam do badania tematu, bo rzeczywiście tyle rzeczy jeszcze do odkrycia. Myśmy, to może tak jeszcze powiem, że myśmy skonstruowali skalę do pomiaru mizofonii, która jest przetłumaczona na kilka języków, jest zwalidowana, można jej używać, ja ją chętnie udostępnię za darmo. Są też dwie nowe skale przetłumaczone na polski, które niedługo będą wchodzić, już kończymy pracę nad tym.
Także tak, serdecznie zachęcam do badaczy, do, do badania tego tematu, bo jest, bo jest bardzo ważne.
Zgodni co do istoty tematu badań nad mizofonią kończymy naszą rozmowę. Z nami była doktorantka Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego, magister Marta Siepsiak. Trzymamy kciuki za rozwój Twoich badań, no i życzymy wszystkiego dobrego nie tylko w naukowym labie. Dzięki za rozmowę i oby do usłyszenia w przyszłości z kolejnymi naukowymi wnioskami z badań, które prowadzisz.
Dziękuję za możliwość rozmowy.